Dzień dobry kochane, dzisiaj taki nietypowy temat poruszę, bowiem porozmawiamy o pielęgnacji w końcówce zimy, gdy już mamy takie miesiące, gdzie nasza skóra naprawdę dostała mocno w kości i ma serdecznie dosyć, a już powoli widzimy, że rozpoczyna się wiosna. Wiosna co prawda za chwilkę, ale w jaki sposób właśnie w tym momencie przejścia postąpić ze skórą? Dokładnie opowiemy sobie, na co nałożyć szczególny nacisk, jakie już działania możemy podjąć, a czego absolutnie należy unikać. Gorąco zapraszam. Już za chwilę, bo 8 marca ruszą moje wiosenne schematy i jak to bywa z wiosną, chcemy obudzić się z tego zimowego snu, pobudzić skórę, troszeczkę bardziej ją rozświetlić, właśnie dodać tego efektu glow i wtedy bardzo często chwytamy po takie intensywne rozwiązania. A to po peelingi, bo zauważyłyśmy, że skóra ma taki ziemisty, szarawy koloryt, albo po jakieś intensywniejsze maski, bądź robimy więcej zabiegów. I teraz uwaga, uwaga, z dużym wykrzyknikiem, dziewczyny. Podstawową rzeczą, którą Was uczę już przez kilka ostatnich tygodni, jest absolutnie słuchanie potrzeb skóry i zwracanie uwagi na sygnały. Doszłam do wniosku też po kolejnym roku obserwacji moich klientek, że absolutnie jest to najistotniejsza kwestia. Stosujemy się oczywiście do tego, co przynoszą pory roku i w związku z tym do zmieniających się potrzeb naszej skóry, ale nie robimy tego tak na hura. Okej, że teraz jest wiosna, to robimy rozświetlanie, a w zimie to intensywniejsze odżywianie, a na przykład latem bardziej ochrona przeciwsłoneczna, a jesienią złuszczanie. Nie, każda skóra ma różnorakie potrzeby w danym momencie i może być tak, że mimo działającej aury za oknem zupełnie inaczej trzeba będzie postąpić. I teraz właśnie o co chodzi, dlaczego tyle się na ten temat rozwodzę. Moment, powiem Wam, końcówki właśnie lutego, marzec, to jest najgorszy moment dla naszej skóry, bo skóra zbiera żniwa długotrwającej zimy. Zauważcie, jesteśmy już tyle miesięcy w pomieszczeniu. Suche powietrze, dramatycznie spadła wilgotność powietrza w pomieszczeniach. Co do tego dochodzi? Mamy większą skłonność do podrażnień. Jest bardzo duże ryzyko naruszenia płaszcza hydrolipidowego i właśnie tutaj chciałabym się chwilę zatrzymać. Na co szczególny nacisk kładziemy? Właśnie na odbudowę, na zadbanie o płaszcz hydrolipidowy. Zauważyłam, to już Wam mówiłam też w poprzednich moich materiałach, że w zasadzie w tej chwili miałam jedną klientkę, która mimo, że jest przeze mnie, wszystkie inne są przeze mnie regularnie prowadzone, to miałam jedną klientkę, która miała naprawdę tak przepięknie zachowane nawilżenie i odżywienie skóry. U każdej innej pozostałej klientki miałam nawet delikatne chociaż przesuszenie. A gdy już w ogóle wracacie z nart, to tam się chocki klocki dzieją.
Naprawdę, bo i skóra potrafi być bardziej zanieczyszczona, zdecydowanie bardziej taka właśnie uwrażliwiona. Dlatego ten moment to jest taki punkt, gdzie trzeba wyraźnie skupić uwagę na to, żeby dobrze ten płaszcz odbudować, bo jeżeli chcecie tę skórę obudzić, czy pobudzić w ogóle do regeneracji, czy do restrukturyzacji nawet bardziej, bo regeneracja to jest odżywianie, a restrukturyzacja to jest przebudowa skóry, czyli właśnie owe złuszczanie. To jeżeli chcecie to wykonać, to nie możecie zrobić tego na kanwie przesuszonej i podrażnionej skóry. Ja wiem, że był osobny odcinek o odbudowie bariery hydrolipidowej, oczywiście, jak najbardziej, ale tutaj właśnie podam Wam dzisiaj takie kompendium, nad czym skupiamy uwagę, czyli taki największy punkt to jest właśnie płaszcz hydrolipidowy. Sprawdzamy, czy nasza skóra nie jest podrażniona, przesuszona, bardziej szorstka. Jeżeli właśnie wróciłyście z ferii zimowych bądź za chwilę będziecie miały taki wyjazd, to zadbajcie o to, żeby ta skóra była dobrze chroniona, ale zaraz po powrocie zwróćcie też uwagę, czy przypadkiem nie zdarzyło się coś takiego, że pod wpływem stosowania tych cięższych, ochronnych, zimowych kremów Wasza skóra nie jest bardziej zanieczyszczona. Możemy mieć dwojakie problemy, tak? Tu zanieczyszczenie, a z drugiej strony pod wpływem działania mrozu, słońca, wiatru jest bardziej przesuszona. Czyli przede wszystkim mamy to łagodzenie, odbudowa płaszcza hydrolipidowego i tu Was odnoszę do moich osobnych odcinków. Miałyście też o suchej skórze osobny odcinek, to też o tym mówiłam. Natomiast kolejna kwestia to jest uwaga ze złuszczaniem, bo jeżeli skóra jest szorstka, chcecie ją właśnie pobudzić troszeczkę tutaj do działania i chwycicie momentalnie na kanwie takiej podrażnionej, nawet lekko podrażnionej skóry po jakiś intensywniejszy peeling, który nawet mógł Wam przed chwilką służyć, to nagle możecie doprowadzić do podrażnienia. Do czego zachęcam? Przed zastosowaniem takich intensywniejszych peelingów czy kosmetyków w ogóle z kwasami, zastosujcie sobie nawet przez kilka dni maski chociażby w płachcie. Może być albo maska w płachcie, albo może być maska nocna. Takie nawet 3 dni na regenerację po wyjeździe, albo nawet jeżeli nie byłyście na wyjeździe, a po prostu teraz mamy tę końcówkę zimy, zróbcie sobie po prostu nawet taką krótkotrwałą regenerację. Nawet to takie podkreślenie nawilżenia, to częstsze stosowanie masek spowoduje, że skóra nie będzie tak reagowała na bardziej intensywne kosmetyki. Czyli robimy chociaż sobie takie 3 dni na regenerację. Następnie jak najbardziej możecie zastosować peeling, ale teraz tak, jeżeli Wasza skóra jest przesuszona, to sięgnijcie bardziej po peeling z kwasem mlekowym. Nie sięgajcie po intensywne peelingi na bazie na przykład kwasu salicylowego, bo kwas salicylowy bardzo silnie reguluje pracę gruczołów łojowych. To jest świetne rozwiązanie dla cer skłonnych do niedoskonałości, do przetłuszczania się, ale nie dla skóry przesuszonej.
Bowiem tutaj spowoduje podrażnienie. Może być później właśnie odstawanie suchych skórek, a to już będzie świadczyło o naruszonym płaszczu hydrolipidowym. Zatem sięgamy sobie bardziej po te delikatniejsze kwasy. To może być kwas mlekowy, który moim zdaniem w obecnym momencie jest najdoskonalszym kwasem, bo on jednocześnie wyrówna strukturę skóry, ją pięknie rozświetli, świetnie stymuluje włókna kolagenu elastyny, ale podnosi bardzo nawilżenie. Jeżeli masz wybitnie podrażnioną skórę, która jest teraz taka właśnie szorstka, szarawa, ale wrażliwa, to sięgnij po kwas laktobionowy albo glukonolakton, czyli polihydroksykwasy. Jeżeli Twoja skóra jest gdzieś tam na takim pograniczu, że jest cerą mieszaną, tu troszeczkę się przetłuszcza, tutaj jest szorstka, taka lekko przesuszona, to doskonałym zawsze kwasem będzie kwas migdałowy. W ogóle kwas migdałowy jest świetnym rozwiązaniem dla każdego rodzaju skóry. Oczywiście im bardziej idziemy w stronę suchą, tym sięgnijmy po mniejsze stężenie, nawet takie 5-8%, a jeżeli Twoja skóra jest mieszana, możesz sięgnąć nawet po kwas 40%. Tak dobrze słyszysz, kwas migdałowy jest na tyle kwasem o dużej cząsteczce i na tyle delikatnym, że nawet 40% nie przysporzy tutaj jakichś podrażnień. Mamy oczywiście też kombinacje różnorakich peelingów kwasowych z różnorakimi kwasami, których na przykład w sumie stężenie daje nam 20-30%. To też są dobre rozwiązania, bo wtedy działamy na różnych polach. Każdy z kwasów przynosi swoje działanie, ale to nie jest dzisiaj stricte odcinek o kwasach. Tu macie też osobny, który się oczywiście ukazał. Natomiast tutaj właśnie mówię o tym, żeby sięgać po te rozwiązania, ale na początku troszeczkę delikatniejsze. I jeszcze tylko wspomnę, że właśnie jak macie to stężenie kilku rodzajów kwasów, to one zawsze takie stężenie będzie delikatniejsze niż jeden kwas w stężeniu 30-40%, bo on wtedy działa w swoim kierunku. A jak macie w sumie stężenie, to pamiętajcie, że wtedy każdy kwas jest stężony po kilka procent, jest mniejsze ryzyko podrażnienia. Tak? To takie na początek wyjście z sytuacji. Czyli odżywiłyśmy buzię na początku, przez te gdzieś 3 dni nakładałyśmy maski. W płachcie maski nocne. Następnie przystępujemy do takiego, możemy zrobić mini zabieg. Zawsze zachęcam, żeby po peelingu nałożyć sobie po raz kolejny maskę. To jest świetne rozwiązanie, bo wtedy niwelujecie sobie efekt podrażnienia bądź podkreślacie efekt regulacji pracy gruczołów. Możecie po takim peelingu na przykład nałożyć maskę z glinki. Też świetne rozwiązanie. Jak najbardziej tutaj zmniejszycie widoczność porów, poprawicie cyrkulację, wprowadzicie odpowiednie minerały, które też będą bardzo dobroczynne dla Waszej skóry. Czyli możemy wykonać mini zabieg, ale w każdym razie na pewno warto zastosować peeling w miarę delikatny, żeby nie było zbyt dużej agresji. Czyli tu mówimy uwaga ze złuszczaniem, ale to złuszczanie powinno się pojawić, bo jeżeli teraz nie zrobicie tego, czyli takiego kopniaka energetycznego nie dacie swojej skórze, no to w tym momencie też nie dajecie szansy na wchłanianie się kolejnym składnikom aktywnym zawartych w innych kosmetykach.
Kolejna bardzo ważna rzecz. Rozświetlanie. Rozświetlanie to jest idealny moment teraz właśnie na to, bo każda z nas no niestety zalicza ten moment, że nawet jak pięknie dbamy o tą skórę, to jakbyśmy przełożyły taką samą pielęgnację w tym okresie późnowiosennym, a taką samą pielęgnację stosowałyśmy w okresie zimowym, to i tak ta skóra inaczej wygląda, bo jesteśmy mniej na powietrzu. Zwyczajnie w świecie tutaj ten proces fizjologiczny dotlenienia całego organizmu no nie tak działał jak o innych porach roku. Czyli tutaj rozświetlamy skórę. Najlepszym tutaj rozwiązaniem, jeżeli dobrze tolerujesz, jest witamina C. Witamina C momentalnie przyniesie Ci efekt i tutaj możemy dostosować odpowiednią witaminę C do rodzaju skóry. Odnoszę Was do mojego szerszego odcinka, gdzie miałyście witaminę C i niacynamid. Tam dokładnie opowiadałam, jaki rodzaj witaminki C do jakiej skóry, ale od razu powiem, że najbezpieczniejszą formą witaminy C, która sprawdzi się przy każdym rodzaju skóry, jest tetraizopalmitynian askorbylu, czyli witaminka C, która jest rozpuszczalna w tłuszczach. Ona będzie też odpowiednia dla cer nawet problematycznych, bo tutaj mamy przy okazji piękne działanie antyoksydacyjne, przeciwzapalne, więc jak najbardziej taka formuła sprawdzi się dla każdego rodzaju skóry. I oczywiście wspomniałam teraz o tym odcinku o niacynamidzie, to znowu wrócę do niacynamidu. Pomyślicie sobie, znowu wymieniam takie same składniki aktywne. Zaufajcie mi, że te sprawdzone składniki aktywne, które są testowane przez lata, naprawdę są zawsze dobrym rozwiązaniem, bo wiemy, co możemy po nich się spodziewać. Czyli witamina C, niacynamid to są zawsze dobre wyjścia z sytuacji. W przypadku cer tych bardziej przesuszonych, skłonnych do podrażnień, wybieramy niacynamid do 5%, a jeżeli Twoja skóra jest skłonna do przetłuszczania się, możesz sięgnąć po niacynamid w widełkach między 5 a nawet 15%. Tylko uwaga, powyżej 10% niacynamid już będzie działał złuszczająco, więc wtedy sięgamy po taki preparat maksymalnie 2 razy w tygodniu i tyczy się to stricte tych bardziej takich przetłuszczających się skór. Czyli ten etap rozświetlania tu też jest bardzo ważny. Oczywiście nie jedyne antyoksydanty to witamina C i witamina B3, czyli niacynamid, bo mamy ich mnóstwo, mnóstwo. To są to wszystkie małe czerwone owoce, o których wielokrotnie mówię, czyli te wszystkie, które poprawiają krążenie, czyli mamy tutaj jeżyny, maliny, truskawki. To są też owoce, które niosą za sobą aspekty bardzo silne przeciwzapalne, więc zmniejszają tutaj prawdopodobieństwo wystąpienia krostek czy grudek. Są świetnym rozwiązaniem też przy cerach problematycznych. Kolejna rzecz to oczywiście coś, bez czego żadna pielęgnacja nie może się odbyć i to jest o każdej porze roku i jeżeli zastanawiasz się, czy to będzie odpowiednie dla mojej skóry, to tak będzie odpowiednie. O czym mówię? O nawilżaniu. Dziewczyny, bez tego nasza skóra w ogóle nie funkcjonuje. To z racji tego, że nasz naskórek W zdecydowanej większości składa się z wody. Jeżeli tylko minimalnie gdzieś tam procentowo spadnie, czasami to jest 1-2% tej wody, słuchajcie, momentalnie odczuwamy wyraźne napięcie, suchość skóry. To jest kolejny sygnał płynący z naszej skóry, że ona woła o pomoc. Tutaj należy zastosować substancje, które jednocześnie też rozświetlą Waszą skórę, a znakomicie wpiszą się w pielęgnację nawilżającą. Co mam na myśli? No oczywiście wszechobecny kwas hialuronowy. W przypadku cer skłonnych do przetłuszczania się tych niedoskonałości wybieramy kwas hialuronowy o mniejszej cząsteczce, czyli albo ultra niskocząsteczkowy, albo niskocząsteczkowy, a dla tych cer, gdzie mamy większą skłonność do przesuszeń, wybieramy wysokocząsteczkowy, bo ta większa cząsteczka będzie powodowała taki delikatny film na skórze, który ochroni też przed ucieczką wody. Bardzo ważny składnik kolejny to mocznik, który też przepięknie trzyma wodę w naskórku, on pięknie zmiękcza skórę. Jest pomocny również przy skórach szorstkich, przy rogowaceniu okołomieszkowym, nie tylko na twarzy, ale również na ramionach. I to też warto o tym pomyśleć. Może być też zastosowany w balsamach. Tu co prawda dzisiaj mówię stricte o pielęgnacji skóry twarzy, ale dziewczyny, w sumie mogłabym też troszeczkę jeszcze Wam podpowiedzieć, jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, ale to dosłownie za chwilkę. Najpierw jeszcze wróćmy tu do tego nawilżania. Kolejną substancją taką stricte nawilżającą jest kwas poliglutaminowy. On ma jeszcze większą zdolność wiązania cząsteczek wody. Znakomity kwas, który też warto, żeby się znalazł w Waszej pielęgnacji. W żaden sposób nie zrobi Wam krzywdy, przepięknie nawilży i rozświetli skórę. Warto wspomnieć o aminokwasach, które to coraz częściej są obecne, jak lizyna, prolina. One przede wszystkim będą przepięknie przyspieszały, czy betaina na przykład, będą przyspieszały regenerację komórkową skóry i ją rozświetlały. No i oczywiście, jak myślicie, co teraz będzie naszej skórze, żeby ją tak uzupełnić, pięknie tą pielęgnację domknąć, żeby zatrzymać już to nawilżenie, o które tutaj dbamy? Ceramidy. Osobny odcinek o ceramidach ukaże się pod koniec marca. O tym jeszcze będę mówiła więcej. Ale dziewczyny, absolutnie ceramidy powinny się pojawić w Waszej pielęgnacji, bowiem ceramidy uzupełniają te niedobory w tym cemencie międzykomórkowym, tak to by można najłatwiej wytłumaczyć, ale one są takim swoistym spoiwem dla skóry. Gdy brakuje ceramidów, to ta skóra staje się taka bardziej, bym powiedziała, taka pływająca, to znaczy pływająca to jest złe słowo, ale nie jest taka złączona, tylko ona jest taka rozłączona właśnie, że te komóreczki skóry nie są tak ładnie spojone. Jest gorsza gęstość skóry, jest gorsze odżywienie, szybsza ucieczka wody z naskórka. Zatem ceramidy absolutnie się powinny znaleźć. Zresztą to są substancje, które już co prawda są bardzo docenione, ale w tym właśnie materiale o ceramidach powiem Wam jeszcze więcej. Natomiast mamy kilka rodzajów ceramidów i jeżeli mamy taki bardzo duży problem właśnie z utrzymaniem odpowiedniej wilgotności skóry, to zdecydowanie kilka rodzajów ceramidów będzie pomocnych.
I wtedy tutaj przede wszystkim mamy zarówno łagodzenie skóry, mamy silną regenerację, mamy przyspieszenie gojenia, mamy zwiększoną ochronę przed urazami mechanicznymi, dlatego tu warto, aby ceramidy były zawsze wszechobecne w naszej pielęgnacji o każdej porze roku. Kolejna sprawa to wielokrotnie już o tym mówiłam, ale to jest właśnie idealny moment. Jeżeli jeszcze dotychczas nie myślałaś o tym, żeby wprowadzić esencję do Twojej pielęgnacji, to proszę zrób to. Nawet jeżeli to będzie jednorazowa przygoda. Esencja jest czymś wspaniałym, zobaczysz, w ogóle zwiększy Twoją świadomość pielęgnacji, ale może nawet nie tyle, że zwiększy świadomość, ale zmieni postrzeganie w ogóle tej pielęgnacji. To się wydaje kosmetyk taki zbędny, a tymczasem esencja przepięknie rozświetla, łagodzi i nawilża skórę. To jest jej główne zadanie. Jak zauważysz, że esencja nie obciąża w żaden sposób Twojej skóry, jeżeli masz cerę w szczególności skłonną do przetłuszczania się, problematyczną, to zauważysz, że nagle ta skóra jest taka bardziej spokojna. I to jest bardzo ważne. Ona rzeczywiście w szybkim tempie poprawi kondycję skóry. Zatem zachęcam Was gorąco do esencji. Być może dla niektórych z Was to w ogóle nie jest nic odkrywczego, ale stwierdziłam, że tutaj właśnie powiem o tym, bo esencja nie jest jeszcze taka modna, bym powiedziała, w naszej polskiej pielęgnacji, a tymczasem rzeczywiście przyszła do nas z Korei. Tam jest po prostu, bym powiedziała, takim wszechmocnym kosmetykiem. Większość kosmetyków jest w ogóle oparta na esencji, bo chociażby zobaczcie, że maski w płachcie są po prostu tą esencją nasączone. Oczywiście, jeżeli stosujesz codziennie maskę w płachcie, to wtedy już nie musisz dodatkowo jeszcze stosować esencji. Ja tylko powiem, że osobiście uwielbiam takie połączenie, bo to jeszcze zwiększa nawilżenie mojej skóry. I absolutnie powiem Wam, od kiedy stosuję esencję, u mnie się nawet nie pojawia uczucie ściągnięcia, no chyba że jestem po takim intensywnym zabiegu złuszczającym. Kolejna bardzo ważna rzecz i to jeżeli dotychczas tego nie zrobiłyście, to jest najlepszy moment i ostatni dzwonek. Zacznij stosować krem przeciwsłoneczny codziennie. Ten moment przejścia, gdy pojawia się marzec, gdy już się wydłużają dni, za chwilę mamy przestawienie czasu, zaraz to słońce będzie obecne dłużej, to zdecydowanie już warto pomyśleć o tym, żeby krem przeciwsłoneczny ukazywał się codziennie. To przede wszystkim zmniejszy skłonność do powstawania przebarwień, nie będzie utrwalać, w ten sposób nie będziesz utrwalała też przebarwień pozapalnych, jeżeli masz takowe. Uspokoi nieco pracę gruczołów łojowych, bo już Wam też o tym mówiłam, że zastosowanie filtrów przeciwsłonecznych powoduje, że gruczoły łojowe się nieco uspokajają. Zatem tak powinno wyglądać to przejście, czyli podstawa to jest odbudowa płaszcza hydrolipidowego, wprowadzanie esencji, łagodzących masek i ochrona przeciwsłoneczna.
Tyle jeżeli chodzi o taką regularną, codzienną pielęgnację, ale zapewne już pojawiło Ci się pytanie, co z retinolem. To jest taki ostatni, powiedziałabym, moment, kiedy ten retinol można zacząć stosować. W zasadzie mamy jeszcze cały marzec i cały kwiecień, ale to jest bardzo ważne. Jeżeli Twoja skóra jest uwrażliwiona, przesuszona, to absolutnie po niego nie sięgaj. Jeżeli tylko jakiekolwiek w głowie pojawiły Ci się wątpliwości, czy aby moja skóra jest na to przygotowana, ale tak jak mówię, odczuwasz suchość, w każdym razie czujesz, że coś się w niej dzieje i masz taki sygnał płynący ze skóry, który tylko delikatną wątpliwość wzbudza, to tego nie rób. Na retinol wtedy zawsze jeszcze przyjdzie czas, lepiej to wykonać jesienną porą. Powiem Wam w ogóle, wprowadzenie retinolu jest łagodniejsze dla skóry i bardziej bezpieczne jesienią niż teraz pod koniec zimy. W sumie nigdy Wam o tym nie wspominałam, ale dlaczego? Bowiem jest mniejsze prawdopodobieństwo podrażnienia jesienią niż teraz, gdy siedziałyśmy tyle w suchym pomieszczeniu i mamy ogromny spadek właśnie wilgotności powietrza i spada też poziom wody w naszym naskórku. Tam jednak nasza skóra po lecie, ona jest dotleniona, co prawda jest poddana działaniu promieni słonecznych, ale jednak jeżeli chodzi o nawilżenie skóry, jest większe po lecie niż bezpośrednio po zimie. Więc jeżeli tutaj mówię, nie do końca jeszcze wiesz, w jaki sposób ugryźć ten temat, to lepiej zostaw na sezon jesienny. Natomiast jeżeli Twoja skóra dobrze znosi retinol i myślisz teraz o podwyższeniu stężenia, to możesz to zrobić, tylko wprowadź więcej substancji nawilżająco-łagodzących. Taka jest ogólnie zasada, gdy zwiększamy to stężenie, żeby zadbać znowu o ten balans, tak? Tu mamy więcej złuszczania, mamy więcej troszeczkę agresji dla skóry, no to zwiększamy nawilżanie, żeby znowu to szło ze sobą w parze. To nigdy nie może być tak, że jedna szala przewyższa się. One muszą być porówno. Czyli już wiecie, o co najbardziej dbamy, ale najważniejsze, i będę Wam to teraz nawijała makaron na uszy przez kolejne, kolejne materiały, to jest czytanie sygnałów płynących ze skóry. Nie wolno po prostu tak bezwiednie stosować czegoś. I jeszcze tylko powiem na sam koniec, to mi tak nasunęło się takie podsumowanie. Ostatnio jedna z Was zadała mi to pytanie w komentarzach, bo wiem, że czasem macie ochotę podziałać intensywniej i na przykład zastosować sobie 3 dni z rzędu złuszczające, że na przykład zastosujecie albo peeling kwasowy, albo później retinol, albo 3 dni z rzędu retinol czy retinal. Nie róbcie absolutnie tego teraz. Najgorszy moment na taki pomysł, bo możecie zaliczyć tak duże podrażnienie skóry, albo nawet jeszcze poparzenie, że później będziecie te skutki obserwowały przez całą wiosnę, która to też nie jest łatwym okresem, bo to pierwsze słońce dla skóry potrafi niesamowicie skórę uwrażliwić. My jeszcze tego tak nie czujemy, ale już uwrażliwia się skóra, a jeżeli masz skłonność do przebarwień i zastosujesz sobie takie 3 dni z rzędu złuszczania, to wierz mi, że masz jak w banku, że przebarwienia Tobie się pojawią i jeszcze będą się utrwalały przez kolejne ciepłe dni. Także Wszystko robimy z głową, delikatnie, ale podstawa to jest odbudowa płaszcza hydrolipidowego i ochrona przeciwsłoneczna. Jeżeli oczywiście jeszcze pojawiły Wam się jakieś wątpliwości, pytanka, zawsze chętnie na nie udzielę odpowiedzi, zadajcie mi je w komentarzach. Pozdrawiam gorąco i do zobaczenia. Pa, pa.